Elo widzowie.
Siemaneczko, elo, elo.
Needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox than the mother.
E, właśnie dzisiaj jest ze mną mój kolega e, Dawid.
Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
E, no i e, będziemy sobie właśnie grać w Fortnite'a e, na Battle Royale.
I needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox than the mother. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
I Audi.
I needed some with some bop in.
E, tak.
Let's go.
Także właśnie widzowie, zostawcie e, łapeczkę w górę i subika.
I'm unorthodox than flow. I thought you never asked.
Też fajnie by było.
I needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox than the mother.
E, także no widzowie, e, lecimy do odcinka.
Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Dobra, dajcie go to.
I needed some with some bop in.
Dobra, daj go to.
Let's go. I'm unorthodox. I needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox.
No, masz jeszcze jakąś emotkę fajną?
E, powiem ci, ja ogólnie słabe. Chyba, że tam.
Nie, ja.
Nie no, to jest słaba.
Ja mam taką jeszcze.
Ja mam ogólnie mało, chłopie, emotek.
Taką.
Uuu, to jest fajne.
To jest fajne? A to też jest fajne.
No, to jest chłopie mega.
I needed some with some bop in.
Ej, dobra, chłopie, dawaj, dawaj.
Obiecał, aga. Para, para, pa, para.
Ej, gdzie lecimy tak w ogóle? Gdzie będziemy lecieć?
Mm, Dawaj na... Nie wiem, na... Dawaj na miejscówkę, na miejscówkę, która ci przypomina śmietnik. <laughs>
A, to. Wiesz co, ja tam ogólnie nie, lub nie lubię lecieć. Ej, a może... Wiesz co, ja lubię ogólnie lecieć na stację.
To możemy. To jest na stację, tylko chłopie, ktoś nam wysadzi stację i po nas.
Jak wysadzi stację?
No wysadzi. No da się wysadzić stację.
Ale czym?
Dobra, jak polecimy na stację, to wysadzę.
Nie no, chłopie. Aha, że o to chodzi.
No.
Dobra, już wiem. To paliwo wysadzi. Nie no, chłopie, proszę, nie wysadzaj tego. Co ty masz tu?
I needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox than the mother. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Ej, o, chłopie, dawaj, dawaj. E, to lecimy na tą stację koło koszmarnych kontenerów?
Nie wiem, no możemy.
Bo ja bym na tą stację poleciał właśnie.
Okej. A podziękowałeś kierowcy?
E, nie, na sumie nie wiem jak.
<laughs> Gdzie?
Chyba jak wyskoczysz, to mu dziękujesz, nie? Automatycznie.
Nie.
Aha, a ty jak?
Nie, nie wiem, jak gram na padzie.
Tam lecimy. Dobra.
Ja na padzie, chłopie, nie umiem grać.
Ja nie rozumiem, jak można nie umieć grać na padzie.
E, no można.
Ja nie...
Ty...
Ja kiedyś na klawie grałem, ale mi to nie się szło.
Ale, no bo ty od, od dziecka grasz na e, padzie, nie? A ja od dziecka gram na klawiaturze, no więc to jest takie, wiesz...
Nie. Na początku grałem, chłopie. Jak zaczynałem grać w Fortnite, to grałem na klawiaturze, na starym, na, na tym laptopie.
Serio? Aha. Nie gadaj, na tym laptopie, na tym Dellu?
Mhm, tak.
O chłopie, jak ci tam Fortnite chodzi w ogóle?
Mm. Właśnie też nie wiem. Też mnie to zastanawia. O, pokażę ci, jak się wysadza stację.
E, wiesz co, ja wiem. Lepiej może nie pokazuj.
Dobra. Też to wysadziłem.
No właśnie słyszałem. Co? Co, chłopie? Ej, co? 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 Chłopie, patrz co mam.
Co?
Nie uwierz co ja mam, patrz, patrz.
Pokaż. Co?
Mam beczkę obfitości. Na, na początku filmu w ogóle.
No i co? Ale rzadkie, wow, no chłopie.
No, dobra, może nie jest rzadkie, ale chłopie ze zwykłej skrzynki.
Nig nigdy dużo... Ej, nigdy... No.
Nie no, wydaje mi się, że ze zwykłej to jest trochę rzadkie jednak.
No może.
No chłopie, no czekaj. Ej, no chłopie!
Dobra.
Co uciekasz?
No co, też cię będę troll... O, będę cię trollować. Czekaj.
Tym razem nie. No to.
<laughs>
Ej, no chłopie.
Ej, ale beka będzie pod tym filmem, mówię ci.
Tak chcesz się bawić, chłopie?
No. Ej, coś ty zrobił z tymi oponami? Ej, daj, wyjdź z auta.
Chłopie.
<laughs> Czekam.
Czekaj. Yy, poczekaj na mnie. Okej? Jeszcze tutaj pójdę tylko.
No. No to ja też tu pójdę.
Yy.
Zostaw tą pompę. Dobra. Zostaw te minisy, dawaj je.
Nie, no dobra.
Zostaw pompę. Możesz sobie zrobić. No to ja tutaj... O.
Nie, nie lecimy po Supermana. Ej, jest, jest blisko Superman, dawaj, idziemy po Supermana.
Chłopie, ale że...
Tak, chodź, daj, wyjdź z auta, ja poprowadzę.
Dobra.
No daj, ja prowadzę.
Czekaj.
No chłopie, bo za chwilę Supermana dajmy. No.
Dobra.
Ej, ty prowadzisz. No, chłopie.
Aha, no. Czekaj, wysiądź.
No.
Wsiądź. Jedź, chłopie. Ej, nie. Jak uda nam się Supermana zgarnąć, tylko tam jeszcze jakiś gościu jechał inny.
No nie. Uciekamy. Uciekamy.
Chłopie.
Chodź. To jest...
Uciekaj szybko.
To jest znowu forma.
Nie no, jak nam się to uda, to my po prostu chyba jesteśmy najlepszymi graczami.
A co się uda?
No jak uciekniemy przed tym Supermanem, chłopie.
Bez problemu uciekniemy, bo chłopak ja prowadzę.
No tak, jak ty prowadzisz, to...
Czekaj. Dawaj na to.
Ej, dawaj tą iglicę może, co?
Którą?
E, tą.
Czekaj. Super. Ej, super. Super w naszą stronę. Superman w naszą stronę.
Gadaj, chłopie. Dobra. To ogólnie musimy uciekać.
O, czekaj, jak on idzie w tą, to chodźmy, idziemy w tamtą.
Ej, a jaka jest twoja ulubiona broń z tego sezonu?
Nie wiem, chyba...
Dla mnie, ja mam kilka, bo na pewno ten D M R jest fajny.
No, ej.
Czekaj! Czekaj, chłopie, wynajmuję go.
Kill switcha? Ej, czekaj, nie wydajmuj. Czekaj. Ja chciałam sobie kupić te pistoleciki.
Ja, ja już je kupiłem.
To chyba można zrobiło.
Wynajmuję. Czekaj, dać ci je?
No nie, no nie kupiłem ich. No, a no, dobra.
Dam. Dam ci, no.
Dzięki. Dobra, to lecę z kamionu.
Aha, to tam. Y, gdzie ty jesteś, chłopie?
No zleciałam z kamionu. O kurde, Superman idzie. Ja.
Nie gadaj.
Ej, dobra, chowam się. Ja się chowam. Przed Supermanem. Pa, leci nad nami centralnie.
Chłopie. Rzeczywiście to jest super. Dobra, ja uciekam.
Ja się chowam.
Ej, ktoś go nawala.
Ja się chowam. Ja się chowam tu.
Tu jest Superman! O chłopie.
No, mówię.
On cię goni.
Nie gadaj. Chłopie, proszę, pomóż mi.
Nie, ja się chowam przed nim. Na co?
Ja uciekam, chłopie, autem. Świetnie, zabili y, tego.
Ja idę...
Kill Switcha, ale dobra, trudno. Chłopie, sorry, że cię zostawiam, ale no...
I here! A ja chłopie też jestem unlucky, jestem cały unlucky dosłownie.
Nie gadaj, że zginiesz.
Unlucky jestem. Jestem unlucky. Jestem taki unlucky. Jaki unlucky jestem. Co jest?
Czy ty poleciałeś na kor?
Dobra. Yy, tak, ale uciekam z niej.
A, okej, dobra. Y, dobra, jadę po ciebie.
Nie, bo ja nie mam tego.
Dolecisz do mnie?
No raczej tak. Albo nie, nie dolecę.
To jadę. Tylko tu... Dobra, widzisz? Tu jest.
No, skąd masz Teslę? O, coś tu wyrobić?
Sorry. Sorry, sorry.
Ej, skąd ty masz Teslę?
A, nie powiem ci. Nie no, gościa zabiłem. Znaczy nie zabiłem, ale...
Ej,
Widziałem też, co wziąłem, nie?
po, po, pojedźmy na stację może jeszcze jakąś, żeby ją naprawić i zatankować.
Czekaj. E, gdzie jest tutaj najbliższa stacja?
Ej, dobra, da...
E, powiem ci, że...
A, a mo... Ej, dawaj prowadzimy ją jak tacy normalni ludzie, tak jak to prawdziwe życie było, a nie tak, to nie tak mega szybko. Tu, tu jest chyba najbliższa stacja.
E, gdzie? No dobra.
No chłopie, jak normalni ludzie mieliśmy ją prowadzić, a ty... Ja pierniczę.
Ej!
Ja...
Chłopie, ty wiesz, jak ja mam mało H P?
Ile?
dwadzieścia dziewięć.
Dobra, czekaj, wyjdź. Wyjdź, to ci dam bandaże.
Ej, ja mam bandaże w sumie. To nie musisz mi dawać.
No to ja tym tu pewnie też to chcę.
Ale czekaj, chłopie, nie odjeżdżaj tutaj. O. Weź się uleczyć.
Ej, kiedy oni pokonają tego Supermana?
Nie wiem.
Jest!
Dobra, jest, no.
Pokonałem go, no. No i widzisz, jak to jest jak normalny człowiek.
Ej, chłopie, ale zaczekaj na mnie.
A to jest ta stacja, ej dobra, tu nie ma sensu, bo to jest ta stacja, co na początku rozwaliliśmy.
No właśnie wiem, no. Właśnie ja widziałem ją na mapie i widziałem, że my tu już... Ale wsiadłem, chłopie.
Dobra, ej, dobra, dobra, to ja się bawię jakby, nie wiem, ja, ja żeby przetrwać, to idę do tej chatki, jakby się bawię, nie wiem, dosłownie jakby to był mój dom, dosłownie. Parkuję auto.
Parkuję ją, żeby nam nie ukradli.
Ej, chłopie, dobra, chodź do tego domu, bo...
Czekaj, czekaj, bo ja tutaj to
Ej, chłopie, będziemy tu kampić, dawaj.
no właśnie o tym mówię. Tylko próbuję ładnie za, zaparkować Teslę.
Chłopie, co ty robisz?
No, dobra, jest. Ładnie zaparkowałem. No.
Ale wiesz jak będą... Ale wiesz jak tu będzie Tesla, to ludzie mogą wiedzieć, że my tu jesteśmy. Chociaż nie, raczej... Raczej chyba nie powinni wiedzieć.
Ale ja rozwalę ich bez problemu.
No tak, ty to tak, chłopie. Ej, ty jesteś w ogóle w Fortnite'a taki mocny. Gdzie ty w ogóle jesteś? Aha, to tutaj, okej.
No.
Ej, chłopie, zgadnij, ile mam H P.
Ile?
sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Szkoda, że nie dwieście.
O, dobra, idę do tego pokoju. Ja idę z wszystkim porobić.
Chłopie, ej, co ty robisz?
Patrzę się w telefonik.
Ja sobie siądę na krzesełku. Chłopie.
Ja sobie... Nie wiem, możesz się przytulić ze mną?
E.
O kurde, <laughs> to się przytulić.
Trochę krzywo, trochę krzywo.
Czekaj, dawaj jeszcze raz. O dobra, to...
O, lepiej.
Ej. Chowaj się, chowaj się. Kampimy, kampimy.
Pompę, pompy w dłoń, chłopie. Ej, no, ktoś tu jest.
Czekaj.
Gdzie jest?
Tu!
E, czekaj. Dobra, leży.
Jest.
Zabij go tam.
Co do mojej chaty wchodzisz, to mój dom.
Ej, drugi!
Dobra, baba. Czekaj.
Widziałem. Widziałem go. Czekaj. Gościu tu idzie.
Wątpię, że do domu w ogóle wejdzie.
No właśnie, chłopie, wchodź. Dostał?
Właściwie nie wchodzi. Dobra.
Ej, chłopie, ja z takiej odległości go waliłem z pompy.
Dobra.
X D.
Dobra.
Ważne, że go zabiliśmy ogólnie. Mm.
Zamknij drzwi. Widzę, jak to musi wyglądać.
Ja jestem ciekawa, jak to wygląda przez okno, chłopie. Nie no, dobra.
Ja jestem taka pani, co scrolluje sobie Facebooka i nic nie robi. Ale kompa! Ej! Chodź tu do mnie.
Gościu?
Pa, chodź, nie, chodź do mnie. Pa. O, czekaj, zedytuję ci. Chodź, chodź tu.
No co?
Ja czekaj, tylko sobie dar zbiorę. E, pa. Zaedytuję raz. Pa. Najlepsze miejsce do kampienia. Pa, jeszcze czekaj. Tutaj nie niszczymy. Pa.
Ej, chłopie, stary, ej no. Ktoś tutaj wchodzi, chłopie, pompy w dłoni.
Ja tak pompa.
Gość nie żyje.
Ej, dobra, czekamy, czekamy na ludzi. Ja czekam na ludzi.
Ale chłopie, czekaj. Ja będę obserwować strefę. Ej, bo trochę strefa jest ogólnie blisko.
Zależy, gdzie pójdzie.
Dobra, może nie blisko, ale tak jakby, no...
Ej, Kora? Ej, zobacz, ej, ktoś pokonał Daigo? Ej, nikt Daigo i Kora nie pokonał.
E, nie, nie.
Nikt Daigo i Kora nie pokonał.
No właśnie to jest dziwne. Ej, a wolisz te rękawice takie z nietoperzami, czy te... Ej, gościu! Widzisz? Ej, stary, stresuję się ogólnie.
No.
Nie no, chłopie, no dawaj, kamp! Weź sobie pompę do ręki.
O. No, a ty masz lepszą.
Ja mam, y, ja mam tą.
Ej, czekaj, kucaj, żeby nie było słychać kroków.
Ja mam banitę, ja mam banitę. Banita jest ogólnie dobra.
No.
Ej, masz stresa, bo ja tak, chłopie.
No.
Gościu se poszedł, czy co?
On może kampić wszyscy tutaj też.
Tak, no. Ej, chłopie, bo strefa się tu zbliża. On nie wie, że my tu jesteśmy.
Ej, dobra, ja zobaczę, chodź. Chodź, chodź za mną, chodź. Pokażę ci sztukę. Chodź, chodź, Markus. Ej. Chodź. Patrz, tu jest przejście na dół.
Ej, no. Chłopie.
Dawaj, kampimy tutaj. Ty po jednej stronie, a po drugiej.
Ej, nie chłopie, zaraz strefa tu przyjdzie.
Nie, jeszcze damy radę. To strefę przetrwać. Czy ten gościu się z nami bawi, czy... On sobie poszedł. No co za... Jest! Jest!
Jest? Czekaj, gdzie?
Jezu!
Gdzie widzę, no?
Ej, bardzo mocny może być.
Ej, ja mam trochę lagi.
Ja też. Nie, nie, on jest mocny, uciekaj. Uciekaj.
Czekaj.
On jest taki mocny. A, on jest spocony. On jest spocony. Nie ma, nie ma szans z nim. Nie ma szans.
Ja nie mogę. Czwarte miejsce, chłopie.
Dobra, do lobby i dawaj teraz w tego.
O G?
No.
Dobra.
Ej, gościu chyba od razu wiedział, że my kampimy.
No, no. Powiem ci, no to było mocne.
No.
Widzowie, jak wam się podobała ta e, runda, to e, zostawcie lajka. E, no chłopie, powiem ci... E, jaki mam tu plecak? Nowy. Aha, ja mam to. Tak? Chyba tak, no. E, I dawaj teraz O G, co nie?
No.
Ja nigdy, chłopie, O G nie grałem. E,
I needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox. I needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox.
Dosyć nie będzie event jakiś.
Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Ej, zapytaj się widzów, czy wiedzą, z czym to będzie event.
I needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox than the mother.
e, co?
Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Zapytaj się widzów, czy wiedzą, z czym to będzie wi- event.
I needed some with some.
Widzowie, wiecie, z czym to będzie event?
Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked. I needed some with some bop in.
No, bo mnie ciekawi mega.
Let's go. I'm unorthodox than the mother.
Mnie też to nie.
Hey, when you gon' switch the flow?
No, ja, mnie też w sumie, no.
I thought you never asked.
Ej, to może będzie tak...
I needed some with some bop in. Let's go. I'm unorthodox than the mother.
To też może być tak, że nie wiem, że, że jacyś, jakby ci to powiedzieć, że jak ten meteoryt będzie spadać.
Hey, when you gon' switch the flow? I thought
No, no. Aha, i widzowie, w ogóle napiszcie, kto ma lepszego skina w Fortnite, czy ja, czy Dawid. Właśnie jestem ciekawy. Ej, no tu są spoko bronie nawet. Jaka tu jest mapa, chłopie.
No, chłopie. Wiesz, jaka to stara mapa?
Wiesz, ja mam trochę lagi. Ja mam, chłopie, trochę lagi, więc czekaj chwilę.
A wiesz, jaka to stara mapa?
Hmm.
Ona ma, nie wiem, sześć siedem lat.
Serio?
No, pokażę ci fajną miejscówkę. To jest super miejscówka. Slim Shady, Slim Shady,
Ej, chłopie, jak to mapa wygląda na tym O G.
No, lecimy tam, bo tam możemy sobie w piłkę zagrać. Tam jest dosłownie boisko, w którym możemy w piłkę sobie zagrać.
Ale na serio?
No.
Aha. Ty, no dobra. Git.
Albo nie wiem, możemy lecieć...
Tutaj. Tu, dawaj.
Okej. Tylko tutaj właśnie jak widzę, to może być tu dużo ludzi, bo sporo osób tu leci, ale...
Ej, a ja jestem raczej dobry.
No wiem.
Chyba, że się...
A ja raczej właśnie słaby. Ej nie, no ta mapa, chłopie, wygląda no...
Chyba, że się... Cudownie.
No. To jest taki typowy stary Fortnite. Ja wtedy nie grałem.
No, a ja grałem.
Ej, chłopie, ale gdzie tu są bronie jakieś?
No. No musisz skrzynkę znaleźć.
A to tutaj chyba tak ciężko znaleźć skrzynkę, nie?
Nie, ja już mam, ja już mam. I chłopie, hej, chodź, coś ci pokażę.
Czekaj, a gdzie ty jesteś?
Idę do ciebie. Chodź.
A. E, czekaj, ja sobie wybiorę.
E, czekaj.
Ej, jak tu dziwnie, chłopie, potki wyglądają.
Patrz. No, potki to nic. Pa, chłopie, patrz. Patrz jak tactical wygląda. Jestem za tobą. Patrz jak tactical wygląda.
Co?
Ale nie, weź to do ręki.
Chłopie.
I weź to do ręki. Jak w ekwipunku wygląda.
No. Ej, oddać ci, czy mogę sobie wziąć?
Nie dasz mi? Daj, no, oddaj, oddaj.
Ej, dobra.
Czekaj. Nejdy walimy. Polskie nejdy. To nazywają się polskie nejdy. Dobra. Jakiś czepiak, jakiś... Co to są? Spoko rzeczy naprawdę wyleciały. Naprawdę spoko rzeczy mi wyleciały ze skrzynki.
U, ja tu coś mam. A to jest jakiś rewolwer ogólnie.
O, dawaj mi ten rewolwer.
Nie, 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 chłopie, nie.
Uwielbiam go. Nie, no. Nawet ci dam pompę za ten rewolwer.
Ale to jest moja jedyna broń.
No to dam ci, ty mi dasz pompę, ja ci dam pompę, a ty mi rewolwer.
Nie, nie opłaca się.
Opłaca się.
A poza tym, yy, chociaż... No nie, nie. Skoro tak mówisz, to ten rewolwer może być mocny, chłopie.
Nie. Nie, bo po prostu jestem z niego mocny.
Ej, czy ktoś tu zginął?
Typ, typ, typ.
Ej, goście, goście.
Typ gościa. Do, dobra. Gdzie oni są? Ej, gdzie oni są?
Yy, jest jeden gościu.
Sztucer.
Widzę.
Ej. Dostał? Dobra, leży. Jest snajperka!
Chłopie, ej, co on miał?
No chłopie, no snajperkę mi zabrałeś! Jaki ty jesteś?
Chłopie.
Chłopie, jak go...
Ej, gościu tam.
No, ale snajperkę mi zabrałeś! Ale ty jesteś.
Ej, chłopie.
No ale czemu ty mi snajperkę zabrałeś? Rewolwer, snajperka? No co może? Jeszcze sztucer za chwilę może. Dobra.
Dobra, zabity.
Dobra.
I tam jeszcze chyba e, drugi gdzieś jest.
A dasz mi tą snajperkę? A dasz mi tą snajperkę?
E, ale chłopie, ona ma zero ammo jak coś.
No okej.
Da, dobra, dam ci.
Proszę, ja ci mogę... Kto to jest?
Ej, kto to?
To twój kolega, przecież ty z nim dzisiaj grałeś.
Nie. Ja z nim? Nie.
No? Grałeś z kimś tam dzisiaj.
Na pewno nie z tym gościem, nie wiem w ogóle kto to jest.
No to weź go wywal.
E, e, to jest w ogóle jakiś... Ej, kolejny, to jakiś mnie zaprasza do znajomych. Ej, tu masz jak coś drugi lewo rewolwer. To chcesz?
Gdzie? No, pewnie.
Tutaj.
Ty się mnie pytasz, czy ja rewolwer chcę.
No wiem.
Mhm.
Że to trochę dziwne, ale... Ej, co to jest mamut? O nie.
Jaki mamut?
Nie no.
Jezus Maria, kupię mamut dopiero był później. Chłopie, to jest jeszcze starszy. Dobra, idę do rifta.
A gdzie jest rift? Czekaj, bo ja nie wiem.
No pokazuję ci na mapie.
Hmm. Chyba tam. Tak, no chyba widzę. To jest chyba rift.
Ja tam lecę. Da. A zgadnij, która mapa jest większa? Te, teraz Battle Royale czy O G?
E, wiesz co? Chyba... Ba nie, chyba O G mi się wydaje.
No, mi się też wydaje chyba, że O G. O G. A dorosłe w rękach. To Migan!
Co? Co? Co?
Jakim cudem tu Tomigan jest? Czekaj, zostaw go! Ja nie mogę. Ale się wystraszyłem, że mi Tomigana zabierzesz. A umiesz tak zrobić? Ej, umiesz tak zrobić?
E, ale co, że trolką jechać?
Mhm. No nie, że ja skoczyłem i się złapałem tyrolki.
No, a ja prawie, a ja zaskoczyłem i się prawie zabiłem.
Że jaki ty jest. Ej, ty jesteś tak mądry pod kątem psychicznym.
No właśnie wiem, no. Tam jest kolejny rift.
Da, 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 da.
Ej, czy w wodzie na serii się nie da sprintować?
No, daj mnie.
Aha. Ej, no chłopie, to jest...
A co jest według ciebie lepsze, O G czy ten?
E, powiem ci, że nie wiem, ale wydaje mi się, że...
A wiesz, jaki jest najtrudniejszy tryb w Fortnite?
Co?
Wiesz, jaki jest najtrudniejszy tryb w Fortnite?
Jaki?
O G Rankedy. Tam, bo tam grają gracze O G. What the hell? A dobra, nie jakieś gówno. Następna skrzynka, ja wiem, gdzie ona jest na sto procent. Czekaj. Na sto procent tam.
Ja sobie jedną apteczkę zużyję.
Miałem rację.
Ja wiem, że to praktycznie nic nie daje, ale... Ej, gościu!
Ej, gościa mam.
Właśnie...
Co? Leżę. Chłopie.
On jest mocny?
Pomóż, pomóż.
Nie wiem, gdzie on jest nawet.
Y, tutaj, koło mnie. Widzisz? Nie, no chłopie.
Dawaj go to może jeszcze raz. Albo nie wiem, może coś innego czas.
E, nie, no chłopie, już tyle.
Co, już koniec odcinka?
No.
No.
Ej, dobra, nara widzowie. Jak wam się podobało, e, to jeszcze przypominam, e, zostawcie lajka e, i suba. Dobra widzowie, nara.